Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie osiemnaste. Z odcinków o długościach pięć, dwa a plus jeden oraz a minus jeden można zbudować trójkąt równoramienny. Wynika stąd, że no i a jest równe jakiejś liczbie. Mamy tutaj cztery możliwości. Przy rozwiązaniu tego zadania musimy pamiętać o warunku, jaki musi zaistnieć, aby można było zbudować trójkąt z trzech boków. Musimy pamiętać, że suma dwóch dowolnych boków musi być zawsze większa od boku trzeciego. Skoro ten trójkąt ma być równoramienny, mamy tutaj kilka możliwości. Pierwszą możliwość to weźmiemy równe ramiona pierwszy bok i drugi bok, czyli pięć jest równe dwa a plus jeden. Druga możliwość, weźmiemy pierwszy bok i trzeci bok, to będą ramiona tego trójkąta, zatem pięć będzie równe a minus jeden. No i trzecia możliwość, dwa a plus jeden będzie równe a minus jeden. Zatem pierwsza możliwość, czyli pierwsza para pięć jest równe dwa a plus jeden. Rozwiązujemy taką, takie równanie, gubimy jedynkę, czyli od obu stron równania odejmuję jeden i zamieniam równanie stronami, stąd dwa a jest równe pięć minus jeden, czyli cztery. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwa, stąd a jest równe cztery podzielić na dwa, czyli dwa. No i teraz popatrzmy, gdyby a było dwa, wówczas pierwszy bok ma długość pięć, drugi bok to dwa razy dwa, czyli cztery plus jeden, czyli również ma długość pięć, a trzeci bok ma długość dwa odjąć jeden, czyli jeden. No i teraz sprawdźmy, czy z takich trzech boków można zbudować trójkąt. pięć plus pięć na pewno jest większe od jeden i pięć plus jeden to sześć na pewno jest większe od pięciu, czyli przyjmujemy to rozwiązanie. Drugi, yy, druga możliwość to bok pięć jest równy bokowi a minus jeden. No i rozwiążmy sobie takie równanie. Przerzucam minus jeden na lewą stronę, czyli do obu stron równania dodaję jeden i zamieniam równanie stronami, stąd a jest równe pięć plus jeden, czyli sześć. W tym przypadku pierwszy bok miałby długość pięć, drugi dwa razy sześć, czyli dwanaście plus jeden, czyli trzynaście i trzeci bok sześć minus jeden, czyli pięć. No i teraz sprawdźmy, czy z takich odcinków da się zbudować trójkąt. pięć plus trzynaście to osiemnaście, na pewno jest więcej od pięciu, natomiast pięć plus pięć to dziesięć, a dziesięć jest mniejsze od trzynastu, czyli z takich odcinków nie można zbudować trójkąta. Zatem odrzucamy to rozwiązanie.
No i trzeci yy, przypadek, kiedy te dwa boki będą ramionami, czyli dwa a plus jeden jest równe a minus jeden. Przerzucam a na lewą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję a, stąd dwa a odjąć a to jeden a, plus jeden przepisuję, jest równe minus jeden. Przerzucamy jedynkę na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję jeden, stąd a jest równe minus dwa. No i teraz gdyby a było minus dwa, pierwszy bok miałby długość pięć, drugi dwa razy minus dwa to minus cztery plus jeden to minus trzy. No i już możemy przestać sprawdzać, ponieważ bok trójkąta nie może mieć długości ujemnej. Zatem tę możliwość odrzucamy. Jedynym rozwiązaniem jest a równe dwa.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.